Już po raz drugi w Szczecinie obchodzony będzie Międzynarodowy Dzień Przewodnika Turystycznego. W tym dniu przewodnicy z Zachodniopomorskiego Stowarzyszenia Pilotów i Przewodników zapraszają dużych i małych, starszych i młodszych na wspólną wycieczkę po Szczecinie.
Chcielibyśmy wspólnie z przewodnikami turystycznymi zaprosić mieszkańców miasta na zwiedzanie Szczecina. Mówiąc w największym skrócie, bo e, zgodnie z tym powiedzeniem cudze chwalicie, swego nie znacie, myślę, że jeszcze wielu mieszkańców naszego miasta e, mogłoby wiele fantastycznych rzeczy dowiedzieć się o tym, e, o historii czy o ciekawostkach naszego miasta. A dzieje się to przy okazji kolejnego Międzynarodowego Dnia Przewodnika Turystycznego.
Dla najmłodszych turystów przewidziany jest atrakcyjny program pełen legend i ciekawostek z bezpłatnymi zajęciami w Muzeum Narodowym. Nie zabraknie też atrakcji i konkursów z nagrodami dla wszystkich uczestników.
Co w tym roku, proszę Państwa, w programie? W tym roku szczecińscy przewodnicy podzielą się na, na kilka grup i w tej chwili mamy już uzgodnionych pięć tras i w zwiedzaniu, proszę Państwa, między innymi trzy gmachy Muzeum Narodowego, Katedra Świętego Jakuba, Zamek Książąt Pomorskich, Urząd Wojewódzki, Świątynię Trzech Wyznań, czyli właśnie Katedra Świętego Jakuba, Polsko-katolicki Kościół Świętego Piotra i Pawła oraz Cerkiew Prawosławna Świętego Mikołaja.
Przewodnicy pokażą turystom i mieszkańcom piękno miasta, opowiedzą legendy, zapoznają z kulturą, sztuką oraz lokalnymi atrakcjami. W zeszłym roku, pomimo niesprzyjającej aury, w imprezie udział wzięło około czterystu osób.
Bardzo ciekawej historii związanej z funkcjonowaniem tutaj bardzo wielu narodów, które potrafiły się przy wielkiej multikulturowości zjednoczyć po to, by to miasto mogło się wspólnie, wspólnymi siłami rozwijać. Ponadto wiele osób przechodzi codziennie do pracy, mijając liczne budynki, o których niewiele wie. Bardzo wielu mieszkańców czy nawet turystów narzeka, że Szczecin nie ma typowego zabytkowego centrum. Ma faktycznie niezbyt dużą ilość zabytków, ale te zabytki mają niesłychanie ciekawą historię.
Zwiedzanie rozpocznie się w niedzielę dwudziestego trzeciego lutego o godzinie jedenastej na Placu Orła Białego. Jako finał wydarzenia planowany jest koncert organowy w szczecińskiej katedrze.